Dziś na tapetę bierzemy komunikatywność, rywalizację i współzależność. Jeżeli nie możesz się doczekać tego podcastu, to jestem z tobą, bo też się nie mogę go doczekać, ponieważ będzie ciekawy, interesujący i będzie mówił o twoich, naszych talentach. Dzisiaj zaczniemy od komunikatywności. Osoby, które szczególnie wyróżnia cecha komunikatywności, czy też talent komunikatywności, na ogół łatwo przychodzi ubieranie swoich myśli w słowa. Jeżeli lubisz być właśnie takim trochę modowym stylistą, jeśli chodzi o mowę, o słowa, to może masz właśnie ten talent komunikatywności. Znam wiele osób, które ten talent mają i go rozwijają. Pamiętam, jak kiedyś byłam na szkoleniu u mojego znajomego i byłam pełna podziwu, że w całym tym dwudniowym szkoleniu, czyli to było 16 godzin szkoleniowych, on był w stanie wszystko, co miał w głowie, po prostu zawrzeć w słowach. Czasem tak jest, że my nie znajdujemy odpowiednich słów, bynajmniej ja tak czasem mam, że ja nie znajduję czasem odpowiednich słów, muszę się chwilę zastanowić, by móc to, o czym myślę, wyrazić słowami. Chociaż czasem mi się wydaje, że jest to trochę nieudolne i trochę to robię tak po omacku. Natomiast ten mój znajomy, który był świetnym, jest świetnym szkoleniowcem, trenerem, zachwycił mnie. Zachwycił mnie tym, że był w stanie opowiedzieć wszystko, co było w jego głowie, w jego myślach i opowiedzieć to w sposób zrozumiały dla odbiorcy, bo to jest bardzo ważne i też bardzo trudne zadanie przy okazji. Jeżeli ktoś mówi w sposób zrozumiały dla mnie, no to w ogóle ten ktoś w moich oczach ma duży talent do tego, żeby no właśnie opowiadać, mówić o rzeczach, które są może czasem trudne, może czasem niewłaściwe, może czasem takie trudne do przyjęcia dla innych, a właśnie ta osoba, jeżeli ma taki talent, jest w stanie to zrobić. Ja bardzo to cenię, w ogóle komunikatywność jest dla mnie takim niesamowicie ważnym talentem. Wyobraźcie sobie, że istnieją na tej ziemi, że istniałyby na tej ziemi osoby tylko i wyłącznie, które nie potrafiłyby się komunikować z pozostałymi osobami. No jak my byśmy żyli? Śmiem twierdzić, żebyśmy nie żyli. Każdy by był dla siebie osobną wyspą, oddzielnym bytem, oddzielnym istnieniem, a dzięki temu, że mamy właśnie talent komunikatywności, w różnym stopniu rozwinięty oczywiście, jesteśmy w stanie po prostu przekazywać nasze uczucia, emocje, jakieś przeżycia, to wszystko, informacje różnego rodzaju, jakie przeżyliśmy w danym dniu, jesteśmy w stanie po prostu przekazać drugiej osobie. I to jest dla mnie coś. I to jest dla mnie świetny talent. Dzięki temu, że jesteśmy w stanie się komunikować, jesteśmy w stanie w moim przekonaniu żyć. Kiedyś, kiedyś poczyniłam taką książkę, napisałam taką książkę, która nosi tytuł 7 zasad dobrej komunikacji w pracy nie tylko z seniorami. Jeżeli chcesz ją oczywiście zakupić, to zachęcam do odwiedzenia wydawnictwa czas-seniora.pl. Tam ją znajdziesz, ale właśnie tam całą książkę właściwie poświęciłam temu, jak się komunikować, czy w ogóle jest to możliwe, czy jest to możliwe w perspektywie osoba młodsza, osoba starsza, czy jest to możliwe w perspektywie senior-senior, czy jest to możliwe w perspektywie osoba młodsza, osoba młodsza. Cała książka dotyczy komunikatywności, a wydaje mi się, że ja tylko poruszyłam ten temat, w sensie tak dotknęłam go palcem. Wiecie, czasem jak się sprawdza na przykład galaretkę, czy się ścięła, to się dotyka jej palcem i się patrzy, czy się ścięła, czy się nie ścięła. To ja właśnie tak zrobiłam z tą moją książką. Ja jej tylko dotknęłam tematu komunikatywności. Zatem jeżeli mamy wokół siebie osoby o tym talencie, to z pewnością są to osoby, które są jakimiś mówcami, z pewnością są to nauczyciele, z pewnością są to, mówię z pewnością, czasem zostajemy nauczycielem nie dlatego, że mamy taki talent, ale dlatego, że ktoś nam każe. Także nie możemy tak mówić, dobra, wycofuję to, co przed chwilą powiedziałam.
Z pewnością osoby z dużym talentem komunikatywności będą szły w kierunku, w którym będą miały okazję się wypowiedzieć i będą znajdowały takie zawody, w których mogą się wygadać, kolokwialnie mówiąc. Mogą opowiedzieć o tym, co przeżywają, opowiedzieć o tym, co ich spotyka. Myślę, że ja mam talent komunikatywności, dlatego mówię do ciebie, dlatego mówię w podcastach, dlatego mówię w filmach, dlatego prowadzę szkolenia, dlatego ja mam ciągłą taką jakąś potrzebę wewnętrzną mówienia, opowiadania o tym, co widzę, co słyszę, czego doświadczam i przekładania tego wszystkiego na rzeczywistość, która z pewnością mnie kiedyś też spotka, czyli na rzeczywistość bycia seniorem. Mnie ten temat fascynuje, więc ja szukam wszystkiego, co jest w tym obszarze moich zainteresowań i o tym opowiadam. Tego szukam i o tym opowiadam. Zatem komunikatywność z pewnością jest częścią mnie, natomiast zdarzają się sytuacje, w których na przykład będąc na jakiejś imprezie rodzinnej, ja wcale się nie odzywam. Zdarzają się sytuacje, w których będąc w różnych okolicznościach, ja jestem osobą wycofaną, nie rozmawiam z ludźmi, jakoś nie jestem w stanie się przebić, czyli jakby tego talentu nie mam rozwiniętego w takiej skali niesamowicie dużej. Znam osoby, które z każdym znajdą temat, z każdym są w stanie porozmawiać, z każdym są w stanie się dogadać. Ja tego nie mam. Ja z pewnością lubię mówić, natomiast tej komunikatywności takiej interpersonalnej, czyli w podejściu do każdego, w każdej sytuacji muszę się uczyć, muszę to rozwijać, muszę nad tym pracować. Pierwszy talent, komunikatywność za nami. Drugi talent, rywalizacja. Czy rywalizację możemy wziąć jako talent? Z reguły rywalizacja to jest coś takiego, jak słyszymy rywalizacja, raczej nam się to kojarzy negatywnie. Mamy takie poczucie w sobie, że no nie można rywalizować, że to jest coś takiego no trochę nie na miejscu, tak nieładnie. Jakbyśmy z dzieckiem na przykład chcieli porozmawiać i mu wytłumaczyć, czym jest rywalizacja, no to byśmy powiedzieli, że no po co rywalizować, trzeba być sobą i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczcie, do czego rywalizacja może nas pociągać. Jeżeli ktoś lubi rywalizować, to na przykład będzie najlepszym sportowcem.
Będzie najlepszym muzykiem. Będzie najlepszym pisarzem, dlatego że ma talent na przykład rywalizacji i lubi rywalizację, i lubi rywalizować, i nie poddaje się, kiedy jest drugi na podium, ale pracuje ciężko kolejny rok, żeby w następnym roku właśnie stanąć na tej jedynce wymarzonej, a nie być drugi. Czyli rywalizacja może nas pociągać do rzeczy wielkich, dobrych. Może nas pociągać do rozwoju, może nas pociągać do postępów, może być dla nas czymś, co będzie nas przekraczało. Dzięki rywalizacji my się przekraczamy. Będąc na różnego rodzaju treningach, nigdy w życiu nic nie trenowałam, ale różne osoby widziałam, jak trenują. Ja po prostu byłam zszokowana, jak ludzie na treningach przekraczają siebie. Wydaje mi się, że nie jestem w stanie. Wyobraź sobie, robisz 10 przysiadów i myślisz sobie, że tego 11 nie zrobisz. Po prostu tak sobie myślisz. Ale gdzieś widzisz obok, że koleżanka robi, mimo tego, że też mówiła, że nie zrobi 11 przysiadu, ale go robi i tobie nagle po prostu coś przeskakuje w myśleniu i mówisz, no nie, no ja też zrobię. Ja to zrobię, nawet 12 zrobię, bo po prostu będę lepsza od niej. To jest właśnie ta rywalizacja, wiecie, w środku w nas. I wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie, ale sami ku własnemu zdziwieniu patrzymy i nagle okazuje się, że robimy 11 przysiad, a później 12. I nagle nie ma rzeczy nieograniczonych, jakby przekraczając siebie dzięki rywalizacji, przekraczamy nasze myśli, przekraczamy nasze myślenie o sobie w zły sposób. Myślę, no bo to jest zły sposób. Ja myślę, że nie jestem w stanie zrobić tego, co robi pani Krysia. Jesteś w stanie, jeżeli tylko masz w sobie właśnie chociażby talent rywalizacji, jeżeli masz jakąś taką chęć do tego, żeby pokonać siebie. Ostatnio jakoś dużo razy wyskakuje mi gdzieś tam na internetach wielkich różnego rodzaju osoby starsze, które na przykład po przejściu na emeryturę, czy tam w wieku, nie wiem, 70, 80 lat, już będąc na tej emeryturze jakiś czas, nagle decydują, że chcą chodzić na siłownię, że chcą po prostu gdzieś nabrać takiej tężyzny fizycznej i właśnie decydują się na pójście na siłownię, ale nie na pójście na siłownię, tak wiecie, żeby tylko sobie tam coś popykać, Ale rzeczywiście podchodzą do tego tak bardzo świadomie, z rywalizacją, chcą być dobrzy w tym, co robią i później okazuje się, że po kilku latach dochodzą do sprawności, której nie mają ich wnuczkowie. I tak też się dzieje dzięki rywalizacji. Dzięki temu, że ja chcę coś sprawdzić, chcę coś sobie udowodnić, chcę zająć pierwsze miejsce, chcę być najlepszy, chcę być jakoś podziwiany. To jest taka forma bycia, no właśnie, myślę, że właśnie na pierwszym miejscu. Rywalizacja zawsze będzie mnie pchała do tego, żeby być numer jeden. Po prostu najlepsza. Najlepsza w tym, co robię. Jestem najlepsza w gotowaniu zupy ogórkowej i po prostu tą najlepszą chcę być. Próbuję różnych zup ogórkowych, ale moją chcę zrobić najlepiej, jak tylko potrafię. Po prostu najlepiej. Najlepiej. I tego się trzymajmy. I rywalizujmy, rywalizujmy sami ze sobą. Zachęcam cię do tego. Zrób sobie taką rywalizację właśnie z samym sobą. Myślisz, że załóżmy, nie wiem, ciasto drożdżowe nigdy ci nie wychodzi, albo kruche ciasto. Moja mama często mówi właśnie, że o, wiesz co, i wszystko jestem w stanie zrobić, ale kruchego ciasta naprawdę nigdy. Kruchego ciasta no nie zrobię, no nie zrobię. I właśnie tutaj w niej brak jest tej rywalizacji. A właśnie tak spróbuj zrobić to kruche ciasto. No spróbuj po raz kolejny, setny, tysięczny, znowu poszukać w internecie przepisu na kruche ciasto, które po prostu nigdy nie zawodzi. Jeżeli w ogóle macie jakieś przepisy na kruche ciasto, to zachęcam, zostawcie je w komentarzach, to ja pokażę mojej mamie, żeby się nie poddała i żeby któreś z tych kruchych ciast z waszych przepisów właśnie zrobiła. Zatem nie poddawajmy się, nawet jeżeli tysiące razy poniosłeś porażkę, tysiące razy zrobiłeś coś nie tak, tysiące razy byłeś na drugim miejscu, trzecim miejscu. Spróbuj 1001 raz. To nas będzie pchało właśnie, to będzie nas, tym czymś będzie nas pchała rywalizacja. To, że nawet w naszej codzienności my może tego właśnie nie widzimy, a mamy ten talent, bo nawet w naszej codzienności, kiedy załóżmy pokłóciliśmy się z kimś, z kimś się nie możemy dogadać i nam się wydaje, że już ta relacja to już jest koniec po prostu, że znowu coś zrobiła ta osoba nie tak, znowu coś ja zrobiłam nie tak. Nie, no już nic z tego nie będzie. Ta przyjaźń po prostu nie ma sensu.
Rywalizacja będzie cię pchała do tego, żebyś zawalczył. Rywalizacja będzie ci mówiła, spróbuj. Po prostu powalcz trochę. Powalcz o tą przyjaźń. Powalcz o to, żeby wam się po raz kolejny udało. Jeżeli przejdziecie tą próbę, to może się okazać, że to jest po prostu przyjaźń, jakiej szukaliście przez całe życie. Tak może być czasem. Także rywalizację chcemy czy nie chcemy, mamy wkodowane w nasze DNA. Ona jest w nas. Idę na przyjęcie urodzinowe, ktoś stawia różne ciasta, no ale coś takiego mam w sobie, żeby to moje ciasto było docenione, żeby to moje ciasto było zauważone, żeby to moje ciasto, żeby mnie chwalono, żeby wszyscy mówili: ojejku, jak ty wspaniale zrobiłaś to ciasto. Mamy to w sobie. Każdy z nas chce być doceniony. Taka jest moja oczywiście teoria. To nie jest teoria testu Gallupa czy talentów Gallupa. Natomiast taka jest moja teoria, że każdy z nas chce być doceniany, szuka docenienia wśród innych i szuka to chociażby poprzez ten talent rywalizacji. Zrobię takie ciasto, że wszyscy po prostu padną. I to będzie najlepsze ciasto na świecie. I ostatni już talent, współzależność. Osoby, które szczególnie wyróżnia współzależność, wierzą, że wszystko, co tak naprawdę dzieje się w ich życiu, każde zdarzenie ma swoje znaczenie. Zastanów się, czy ty rzeczywiście tak masz, że nic nie dzieje się bez przyczyny. O, my często tak mówimy, to jest takie nasze powiedzonko polskie. Nic nie dzieje się bez przyczyny, wszystko ma swój sens, wszystko ma swój cel. Dobrze, że tak jest, a nie inaczej, to na pewno miało coś nam pokazać. Jeżeli jesteś taką osobą, która często używa tych słów, często mówi, że właśnie, że no po prostu tak musiało być, widać, tak musi być, to może być tak, że właśnie twoim talentem będzie współzależność. Osoby, które mają ten talent, wierzą w to, że wszystko się ze sobą jakoś łączy. To, że na przykład przed chwilą odwołał mi lekarz wizytę, to ma pewnie jakiś swój cel. Pewnie ma jakąś, to jest pewnie coś, że akurat dzisiaj no, nie powinnam wychodzić z domu, że muszę zostać w domu. To ma jakieś znaczenie, ma jakiś sens. Czyli osoby właśnie z tym talentem nie będą się napinać. To jest troszeczkę połączone z taką elastycznością, o której wcześniej mówiłam we wcześniejszych podcastach. Jeżeli jeszcze nie słyszałeś wcześniejszych właśnie podcastów, no to cię do tego oczywiście zachęcam, bo moim zdaniem są fascynujące.
Natomiast właśnie współzależność będzie czymś takim połączonym z elastycznością, ponieważ ja wiem, że nic nie dzieje się bez przyczyny, to ja będę sobie w stanie wytłumaczyć to, że no okej, dobrze, nie ma sprawy, jestem elastyczna, nie muszę dzisiaj iść do lekarza, spokojnie umówię się na kolejną wizytę, czy też przełożyli już mi. Jestem w stanie się do tego po prostu przystosować. Jestem współzależna, jestem częścią świata. Jestem częścią tego, co się dzieje wokół mnie. Jestem częścią, nie jakimś odrębnym czymś, tylko jestem częścią. Częścią mojej rodziny, częścią moich znajomych, częścią mojego sąsiedztwa. Jestem częścią. Zatem będę się widziała jako jeden z elementów tej części, tej całości. Będę się widziała jedną częścią całości. I to jest coś pięknego, to jest coś wspaniałego. Chcę, byś dzisiaj na koniec tego podcastu oczywiście zadał sobie pytanie, czy twoim talentem jest komunikatywność, czy jest rywalizacja, czy jest współzależność. Jeżeli gdzieś się odnajdujesz, to oczywiście świetnie, bo ten cały cykl podcastów ma ci pokazać, jak wspaniałym człowiekiem jesteś, jak cudowną osobą jesteś, jak nie jesteś przypadkiem, nie jesteś przypadkowy, nie jesteś przypadkowo z takimi, a nie innymi talentami, ale jesteś właśnie z wybranymi talentami. Ty jesteś wyselekcjonowany. To jest trochę tak, jakby selekcjoner reprezentacji Polski wskazał na ciebie i pokazał: tak, ty będziesz dzisiaj grał w meczu, który nazywa się życie. Ty dzisiaj zagrasz, ty jesteś nam potrzebny z tym, co masz, z tym, czym jesteś obdarowany, z tymi talentami, które posiadasz. To właśnie ty jesteś najważniejszy, jesteś najistotniejszy. Jak my rzadko o tym myślimy, jak my rzadko, ja mówiąc te słowa, mam świadomość tego, jak rzadko my sobie to mówimy. Jestem wartościowy, jestem wyjątkowy. Naprawdę poczuj się tak dzisiaj, zauważ to dzisiaj. Jesteś wyjątkowy, jesteś wybrany, jesteś niepowtarzalny, masz niepowtarzalną gamę talentów.
Jesteś potrzebny. Jesteś. To nie są tylko puste słowa, rzucane na wiatr słowa. Jesteś potrzebny. Jesteś potrzebny. Ostatni raz to mówię, ale bardzo wyraźnie i proszę, niech usłyszy to twoje serce. Jesteś potrzebny. Dziękuję za uwagę. Małgorzata Kospin.